Dziś chcę podzielić się z Wami refleksją, dlaczego nadal niektórzy stoją w miejscu i mimo wszystkich starań nic się w życiu nie dzieje. I tutaj chcę zacytować komentarz, napisała Ewelina, więc jeszcze raz Was zachęcam do komentowania, bo wtedy mam możliwość Wasz komentarz zaczytać, do niego się odnieść i wtedy trafiają takie naprawdę niesamowite, perełkowe rzeczy i takie refleksje jak ta. Napisała Ewelina pod moim filmikiem, gdzie mówiłam o najważniejszej inwestycji w życiu, czyli ta inwestycja przyniesie Ci dużo pieniędzy, zadowolenia i spełnienia. Jeżeli nie widzieliście, to obejrzyjcie. I Ewelina pisze: Myślę, że, myślę, że jedynym z powodów, dla których zwlekamy z realizacją jakiegoś marzenia, jest już na samym początku zniechęcenie, że dużo pracy przed nami. A czasem się okazuje, że dobre rzeczy dzieją się szybciej, niż się spodziewamy. Ja na przykład od czterech lat marzyłam o tańczeniu tańca brzucha. Słuchajcie, cztery lata myśleć o tańczeniu. Można myśleć cztery lata o tym, że nie wiem, pójdę po podwyżkę, yy, czy, czy... Ale wydaje się, że wiecie, że to jest proste, ale nie do końca. Cztery lata marzyłam o tańczeniu brzucha, ta, tańca brzucha. W czerwcu tego roku poszłam na festiwal tego tańca i byłam tak oczarowana, że postanowiłam, że zapisuję się na najbliższą grupę początkującą, która ruszy. Los chciał, że stało się to już za dwa tygodnie. Stwierdziłam, że daję sobie rok, żeby zobaczyć, jak się w tym odnajdę. A wszystko potoczyło się tak, że, słuchajcie, ciarki mam, że za trzy miesiące sama występuję na festiwalu, o czym kilka miesięcy temu nawet nie śniłam. Trzy miesiące. Po trzech miesiącach, słuchajcie, cztery lata marzenia, po prostu naprawdę gratulacje dla Ciebie, Ewelina, i ogromne brawa. Po czterech latach takiego myślenia, że coś fajnego i tak dalej, że to jest nie dla mnie, chciałabym, nagle się okazuje, że mogłaś to już dawno temu mieć i w ogóle jeździć po całym świecie. I tutaj mój osobisty przykład z, związany z córką, z Miją starszą. Było tak, że nauczyliśmy Miję niestety, takie wiecie, to rodzicielstwo w drugą stronę, nauczyliśmy Miję zasypiać z nami, więc ona tam była i bujana, i zasypiała z nami, i przy, pie- przy piersi, cuda na kiju. I jak urodziła się Aurora, no to od razu już doświadczenia, wszystko poukładane, Aurora od momentu, jak miała pół roku, zasypia sama w łóżeczku, wszystko jest git. Natomiast Mija do tej pory trzy i pół roku, to, to trzeba było kombinować, czytać, kłaść się przy niej, trzymać za rączkę. <laughs> Na pewno większość z Was tak ma, z kim dzieci zasypiają, czy śpią do tej pory, czy trzeba czytać, czy trzeba śpiewać, czy trzeba nosić, czy wymyślać cuda na kiju, aż to dziecko się położy. I ja wiedziałam, że jeżeli Aurora ma pół roku i ona już może spać sama, nie trzeba robić cuda na kiju, a tutaj to układanie wieczorne dla Mii trwa prawie godzinę. I to było naprawdę czasami męczące, frustrujące, dlatego że wieczór to jest czas dla tych rodziców, żeby pobyli ze sobą, żeby odpoczęli, żeby zajęli się czymś so- swoim w ciągu, nie, nie, nie taką, wiecie, pracą w ciągu dnia i potem jeszcze ogarnianie dzieci, i potem pada ze zmęczenia. I słuchajcie, to takie zasypiania samodzielne to wyglądało, tak jak tutaj też Ewelina pisze, takim czymś no naprawdę nierealnym, bo próbowałam, robiłam takie podejście, że nie, ty kładziesz się sama, to wiecie, to był straszny krzyk, no ona już jest na poziomie, kiedy bardzo dużo mówi, jest bardzo świadoma, wybiegania z pokoju, takie, no dużo się działo i to było męczące, to było frustrujące i słuchajcie, cały czas wracałam gdzieś do Bartka, rozmawialiśmy, była dyskusja, były tutaj jakieś nieporozumienia, ty, on tak to widzi, ja to widzę tak i I to wszystko się mydliło prawie rok. Do momentu, dopóki Mija raz nie przesadziła, bardzo mocno przeskrobała, że byłam naprawdę tak na nią zła, zaprowadziłam do pokoju i powiedziałam, o dziś śpisz sama, koniec, kropka. Zgadnijcie, ile to zajęło dni. Dwa. Po dwóch dniach ja normalnie wiedziała, że tak, bez żadnego krzyku, oczywiście pierwszego dnia się darła, drugiego dnia się też darła, trzeciego dnia dała buziaka, powiedziała dobranoc, wzięła swojego pluszaka i poszła do swojego łóżka. Szczęka mi opadła. Wiecie, przez rok takiego męczenia się z tym, bo mi to naprawdę przeszkadzało. Jedno to jest, okej, chciałabym tańczyć, ale to tak nie doskwiera ci na, na co dzień, a to był taki, wiecie, no, no gwoźdź w tyłku, który mi przeszkadzał, no bo co wieczór to, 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 to musiało tak wyglądać, potem już było tak, że okej, dobra, Bartek kładzie Miję, na razie nic z tym nie robimy, Bartek kładzie Miję, ja położyłam rorę, dam, dam mleko, ona śpi, no a mm, Bartek tutaj zajmuje się Miją, ale wciąż to było niefajne, no bo zamiast tego, żeby spędzać wieczór razem, no to gdzieś on szedł i kładł dziecko. I takie coś niestety większość z nas robi codziennie, bo słuchajcie, tyle uczę na kanale, tyle opowiadam, tutaj kursy, praca z klientami, a sama przez ten błąd i tą pułapkę przeszłam i w niektórych rzeczach nadal przechodzę, dlatego że patrząc na jakiś cel, na to, co chcesz, to wygląda, że takie, takie no nie wiem, jak do tego podejść, nie wiem, jak za to się zabrać, to może być takie nieprzyjemne, to może być takie ciężkie, dobre, ja to odsuwam. I tak odsuwają ludzie całe swoje życie. Udany związek, udaną sylwetkę, fajną sylwetkę, sportową sylwetkę, zdrowia, więcej pieniędzy, zmiana kariery, założenie swojego jakiegoś własnego tutaj przedsięwzięcia, mm, nauczenie się języka, zdanie na prawo jazdy, zagraniczne wycieczki. Odsuwają wszystko, dlatego że to jest tak ogromne i to jest tak wielkie. I to było dla mnie tak ogromną lekcją, to, to wiecie, te, te dwa dni, rok męczenia się, a potem w dwa dni to się załatwiło, ułożyliśmy, powiedzieliśmy nie, koniec, kropka, bo wewnętrznie była, była ogromna decyzja, twarda decyzja i postanowienie, że robię. Nie ma takiej opcji, po prostu robię, nie wracam, nie cofam, teraz tak będzie. To jest tutaj jednak, jesteście u mnie tam z tyłu, jest, nie wiem czy widać, jest napisane what you allow is what will continue, czyli na co pozwalasz, to nadal trwa. I na to pozwalaliśmy, to nadal trwało. Do momentu, dopóki wewnętrznej decyzji nie podjęłam, tak, chcę inaczej. I możesz teraz mówić, że nie, nie ma takiej opcji, bo tutaj kolejny komentarz pod tym filmikiem, który chcę e, zacytować. Monika pisze, że byłam na kursie obsługi komputera, ale i tak już nie pamiętam wszystkiego. To odnośnie inwestowania w siebie, odnośnie tego, co robię dla siebie. To, że ktoś poszedł na jakieś jedno szkolenie, czy czegoś się nauczył, a tego nie pamięta, to znaczy, że po prostu tobie to nie było potrzebne. Ja w momencie, jak szukałam siebie, to słuchajcie, ja miałam być instruktorem fitness. Poszłam na, na te zajęcia, chyba było trzymiesięczne, Zapłaciłam oczywiście za to tysiąc parę złotych, chodziłam, zdałam egzaminy, no i wysypałam się na załatwianiu praktyk, bo zaczęły mnie boleć kolana, no ale to wiecie, życie kierowało mnie w, inną, w innym kierunku, w inną stronę. Takich, wiecie, pokupowanych kursów, porozpoczynanych rzeczy, jakichś praktyk, kim to ja tylko nie miałam być, co ja tylko nie miałam robić, szukałam, próbowałam siebie, testowałam i ja do tego teraz podchodzę jak najbardziej okej, bo jeżeli, uwaga, w dzieciństwie, to wszystko wynika z dzieciństwa, nie miałaś możliwości, tak jak dziecko, pobawić się, potestować, pomalować sobie włosy na czerwony kolor, wiecie, gdzieś tam, nie wiem, wychodzić z domu nie o tej porze, o której trzeba, czyli porobić tych takich niedozwolonych rzeczy, poszukać, co jest fajnego dla mnie, no to potem ym, wiesz, że okej, dobra, ja już to spróbowałam, ja już nie potrzebuję, ja wiem, kim ja jestem, ja wiem, w którym ja kierunku zmierzam. I to jest bardzo smutne, bo do mnie przychodzą na kurs, widzę, że kobiety czasami pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, nie wiedzą i mają takie poczucie, że no, zmarnowałam swoje życie, nie robiłam to, czego chcę, gdzieś wykonywałam wszystko dla innych, byłam dla innych, dbałam o innych, dbałam o tą rodzinę, no bo tak trzeba było, a ja w ogóle nie pamiętam, gdzie w tym wszystkim jestem ja i tak to jest smutne, ale dopóki <laughs> żyjesz, dopóty masz szansę to wszystko zmienić. I to, co powiedziałam, ta decyzja w pierwszej kolejności należy do Ciebie. Ty ją musisz podjąć wewnętrznie, bo do momentu, dopóki nie powiesz sobie koniec, robię, nie wiem jeszcze jak, ale robię, to w magiczny sposób zaczynają się dziać cuda w Twoim życiu, takie tak jak tutaj, że nawet nie śniłam, że coś takiego może być. Tak samo w mojej głowie nawet się nie układało, że to można zrobić w ciągu dwóch dni, po prostu no, pokrzyczy dziecko przez parę minut w domu, w pokoju, bo nie chce zasypiać samo, tylko chce, żeby mama leżała na podłodze i trzymała za rękę. Ale dla mnie to było niewygodne i moment, kiedy postawiłam tą twardą decyzję, koniec, nie wracam do tego, pojawiły się możliwości. I jeżeli chciałabyś coś, coś Ci nie wychodzi, coś dla Ciebie jest takie niekomfortowe, ale wydaje Ci się, że no, no, no nie, no, no nie dam rady, nie zrobię tego, no na chwilę obecną w mojej firmie tyle płacą księgowej, czy tyle płacą pielęgniarce, nie ma więcej możliwości zarobić, to oczywiście masz rację, nigdy nie będzie. Moment, kiedy podejmujesz taką mocną decyzję, ja chcę, ja potrzebuję, patrz poprzednie wideo o rozszerzeniu poziomu normy, podniesieniu poziomu normy, masz potrzebę, ja potrzebuję, ja chcę inaczej żyć i wtedy możliwości się znajdują. Jeżeli nie wiesz, jak tego robić, to idziesz na Odważ się Marzyć, tam pracujemy również nad podniesieniem tej poziomu normy, rozpisujemy te marzenia, pracujemy z przekonaniami, żeby było tak, że widzisz, ok, jest coś dużego, coś ogromnego, chcesz coś zrobić, chcesz gdzieś wyjechać, chcesz pobudować dom, chcesz więcej zarabiać, chcesz założyć swoją firmę i wewnątrz masz takie przekonanie, że ja dam radę. Tak to będzie trwało, ale to zawsze będzie trwało o wiele krócej niż Ci na początku się wydaje, bo nie widzisz tej całej drogi, a potem nawet jeżeli to będzie trochę trwało, to będzie naprawdę bardzo fajna, fascynująca podróż.
Ja, słuchajcie, na chwilę obecną jestem w takim totalnie przejściu na inny, wyższy poziom, przeniesieniu swojego biznesu na inny poziom, dla mnie taki, wiecie, kosmiczny. Większość rzeczy ja nie mam pojęcia, jak to się robi, jak to się obsługuje, jak te, wiecie, rzeczy prawne, te, te regulaminy, jak to wszystko ogarnąć, nie mam pojęcia, ale wewnętrznie, i tu jest ta praca z przekonaniami, i to jest najważniejsze, że ja wiem, że ja chcę, że ja idę tam, tak, ja tam będę, ja, ja decyduję o tym, że ja chcę, ja to robię. Ja jeszcze nie wiem jak, ja nie mam zielonego pojęcia, jak ja to zrobię, ale ja wiem, że ja w tym kierunku idę i mam taką, to, co mówiłam, ten taki mocny filar, ja robię to, nie ma innej opcji. Pytania, słuchajcie, ostatnio mieliśmy rozmowę biznesową um, na temat tych takich tutaj moich kroków, które będę robiła i wiecie, co ja powiedziałam, tak, to, tak, tak potem mnie tak zawiesiło, że wow, jaką zmianę ja przeszłam, że ja powiedziałam, że pytanie nie jest, czy ja zrobię, tylko pytanie jest, czy ja to będę robiła w lutym, przed wyjazdem, czy po wyjeździe. To jest jedyne pytanie. Ja nie mam pojęcia, jak ja to zrobię, jak ja się tam dostanę, gdzie ja chcę pójść, ale pytanie jest, czy to będzie w lutym, czy to będzie po, jak już wrócę. I tak postawione i ta intencja, i to przekonanie, i ten komunikat do siebie, do swojego umysłu nie daje Ci innej opcji, tylko okej, ja mam tylko dwie opcje. Albo ja to robię przed wyjazdem, albo ja to robię po wyjeździe. Nie ma opcji, czy ja to zrobię, tylko kiedy. I to wszystko robimy, stąd te, wiecie, taki mocny, te moje mocne przekonanie, ten taki mocny filar, to wszystko robimy na Odważ się Marzyć. Koniecznie ci z Was, to jeszcze nie byli, idziecie na Odważ się Marzyć, oglądacie, macie pierwsze dwa moduły w prezencie, oglądacie, rozpisujecie ten kierunek, gdzie ja chcę być, jak ja chcę tam wyglądać, jaki to jest kierunek, jak to będzie, kiedy ja tam będę, a potem pracujecie nad przekonaniami, nad strachami, nad tym takim wewnętrznym filarem, żeby, <laughs> tak jak tutaj w, w tym przypadku nie trzeba było czekać cztery lata, żeby coś tak według mnie przyjemnego, no bo pójdę, spróbuję, zobaczę, potańczę, to, to wiecie, tak mnie ekscytuje, żeby nie trzeba było czekać z odkładaniem tego cztery lata, tylko żeby była taka wewnętrzna, silna potrzeba, a ja to robię teraz. Ja spróbuję, ja zobaczę, ja po- zobaczę, jak ja się z tym czuję. Więc moi drodzy, czekam na Wasze refleksje, na Wasze wnioski, to co Wam kliknęło, co Wam zatrybiło, co postanawiacie zrobić teraz, że tak decyduję się na to, co po tym filmiku, co ten filmik wniósł do Waszego życia. Pamiętajcie o tym, że pierwsze dwa moduły na Odważ się Marzyć za darmo, więc koniecznie idziecie, testujecie i niech się dzieje.